I właśnie tak też robię. Jarek sobie wiąże winogrona.
Cięcie, bo jest, nie wyszło.
Cięcie. To potem się ten Andrzej Wajda wytnie później reżyser. I tak to mniej więcej wygląda. Przygina się, trzeba go troszkę pomasować, okręcić koło druta. Sznureczek z drutem, maszynka, ciach i gotowe. To jest Jarek właśnie. <laughs> Już doszedł do wprawy. O, jeszcze bigle trzeba rozpiąć. O. Kamera tak peszy, wiadomo. No i tak dalej. I jeszcze tam zostało Jarkowi 360 kołków do góry. <laughs> Panoramę jeszcze zrobimy. Dzisiaj jest 9 marca 15 roku.
Dzień Kobiet.
Dzień Kobiet był wczoraj. Wszystkiego dobrego. <laughs>
Imieniny obchodzi Zdzisław i Zenona.
Tego nie wiem.
Słońce zachodzi
Tak, za Stuttgartem chowa się słońce, można powiedzieć.
o 6:20.
No. I jeszcze autoportret. To by było na tyle.